Ej, dobra, wbijaj. Nagrywam.
Linka wyślij.
No wejdź na mój kanał. Raz, raz, dobra, chyba streamuję. Wchodzisz na mój kanał, chłopie.
No już, debilku. Ja już nie będę cię wyzywał, fajny jesteś. Mam nadzieję, że
Zobaczę, czy mam tego streama. Siema widzowie, jak jesteście.
Kapix. Aha. Kapix.
Jest, jest.
Jest live, co jest?
Jest, jest. Dobra, bratku, słychać mnie wszystko pięknie.
Poczekaj, bo ja pierdzielę, coś jakiegoś laga dostałem.
Ej, odłączyło mnie! Nie udało się powiązać połączenia z serwerem. What the fuck? A. Dobra, Dust może być. Nie będę narzekał.
Ej, bo mnie wywala z tego live'a.
Czy ty gadasz? O, jestem. Dobra, bratku, po co się, chłopie? Cofa mnie przez mój ping, który wynosi około 80. O, ale główka siadło. Uuu. Ale kurwa cofa. A, bo ja nie zmieniłem tego w OBS-ie.
Czemu ty nie zrobisz, żeby komentarzy? Czemu ty zrobisz, żeby komentarzy nie było?
Co? Jak nie ma? Muszą być.
A ty masz taki delay.
No wiem. Czekaj, bo mogę tam ustawić, jaki mogę mieć delay. Dobra. Bitralne obrazu.
Lepiej no, zaczyna się od inteligentnego skanowania.
Ej, coś się odświeżyło. Ej, jestem jeszcze nadal?
Jej, co jest? Ty masz taki delay.
No wow, ale gdzie mam delay?
No bo patrz, jak się cofa, nie wiem, ile nie to się jakoś to wiesz.
No wiem! Ale jaki delay? Ilu sekundowy?
Około 16 sekundowy, nie wiem.
Nie słyszę cię. Dobra, bratku, chłopie, wbijaj się na sajda. Ja se tu z koską latam, a oni na supę tu chodzą. A, fajnie.
Ale to
Kurwa, chujowy temat. Weź to tak ustaw, gościu. To ja ustawię sobie.
Czemu ty zginąłeś?
Co?
Czemu ty?
Dobra, już nie powinno być lagów. Dobra, może być 30 pingu, nie jest źle.
Halo, Kapi?
Co tam?
Dalej jest.
Ale co, bo ja nic nie zmieniałem, a możesz coś pisać na czacie w ogóle?
Nie.
Czekaj. A tak, bo ja mam wszystko odpalone. Czekaj. Nie, nie chcę zakończyć transmisji. Ustawienia transmisji, opóźnienie. Czekaj, zakończ transmisję, zakończ. Dalej.